Polsku. Jestem wdzięczna za moją mamę, dlatego że zabiera mnie na gimnastykę i jest bardzo miła. I tutaj zabiera mnie do polskiej szkoły, żeby uczyłam się polskiego.
Ja kocham moją mamę, bo jest bardzo miły do mnie i robi bardzo dużo dla mnie. Jestem bardzo wdzięczny z mojej mamie. Bardzo, bardzo mnie kocha i ja też bardzo ona kocha.
Kocham swoją mamę, bo jest bardzo pomocna i lubię z nią spędzać czas cały dzień.
Ja to kocham swoją mamę, bo mi pomaga z pracą domową i z gitarą i też mnie zawozi do polskiej szkoły i na harcerstwo. Jestem wdzięczna za nią, bo jest fajna i się też ze mną bawi.
Ja kocham moją mamę, bo gotuje dla mnie. Pomaga mi w pracy domowej i zawozi mnie do szkoły.
Jestem wdzięczna, że pomaga mi cały dzień w normalnych rzeczach w domu i gdzieś indziej.
Kocham moją mamę, bo ona ma serce ze złota i jest super duper miła. Też bardzo lubię spędzać czas z moją mamą, bo robi wszystko dla mnie. I bardzo ją kocham, bo naprawdę jest niesamowicie miła i zrobi dla mnie wszystko. Kocham moją mamę.
Najlepsze wspomnienie z mamą jest, jak poszliśmy raz na spacer i same spędziliśmy czas na plaży.
Czas do czas gramy kartki i jest bardzo śmieszne. I czas do czas gramy inne gry. No, oglądamy filmy czas do czas.
A kiedy spędzamy czas na dworzu albo w górach i kiedy podróżujemy po Kalifornii.
Też lubię, jak poszliśmy razem z mamą chyba wczoraj do sklepu, bo jutro mam rocznicę mojej pierwszej komunii i poszliśmy razem kupić buty i jakieś sukienki kupiliśmy razem. I wtedy I moja mama kupiła też trochę rzeczy dla moich braci i musiałam je wszystkie dźwigać. Wtedy zaśmieliśmy się, bo nasze ręce bardzo bolały i nogi.
I ulubione wspomnienia są, jak gram na gitarze i mi pokazuje chwyty.
Jak polecieliśmy do Polski, że mogliśmy spędzić czas razem.
Moje ulubione wspomnienie z moją mamą jest, że kiedyś ja byłem z tatą i z mamą w Dubaju i mogliśmy być na najwyższym budynku na świecie i na samej górze.
Bardzo uwielbiam moją mamę i że nie chciałabym mieć innej mamy.
Kocham ją i jest najlepszą mamą na świecie.